Zakładał fundację prasową, zakładał spółkę srebrną. Przecież to jest majątek naszych widzów, naszych słuchaczy. Przecież to państwa rodzice, państwa dziadkowie wypracowali majątek społeczny, który w 90 roku Fundacja Kaczyńskiego zaczęła przejmować, obracać nim i te wieżowce miały być budowane właśnie w oparciu o dawny majątek społeczny, na którym grupa polityczna PiSu się uwłaszczyła. No to jest coś obrzydliwego. Znaczy Jarosław Kaczyński latami mówił, że on nic nie ma, on nie ma konta, nie ma, nie wiem, prawa jazdy, ma tylko kota i nie zna się tak naprawdę na finansach. I budował taki mit człowieka krystalicznego, jeżeli chodzi o sprawy majątkowe. Kodeks spółek handlowych był dla niego rzeczą obcą, że tak powiem. A tu się okazuje, że zresztą publikowałem akta KRS przez lata dotyczące Srebrnej. Okazuje się, że prawdziwa twarz Jarosława Kaczyńskiego to jest twarz wytrawnego gracza biznesowego, człowieka, który potrafi z tyłu zarządzać spółkami i decyzjami. To